Czas na podsumowanie mojego radykalnego odgracania szafy, porządków w szafie, sprzątania szafy i w ogóle wywalania i odgracania ubrań. Jesteście na to gotowi? Tutaj cała torba rzeczy do wywalenia. To są rzeczy, których się totalnie pozbywam. Jest tego mnóstwo, no to jest ta wielka torba z Ikei. I to są zwykle rzeczy, które już są popsute, nie nadają się do puszczenia w dalszy obieg, więc jest tego dużo i bardzo z tego się cieszę, bo po prostu pozbyliśmy się rzeczy, które są popsute, brzydkie, już ich nie chcemy i nie nadają się do sprzedania. Także szok, bo jest tego naprawdę bardzo dużo, ale to nie wszystko. Tu są jeszcze rzeczy do wystawienia na Vinted, które gdzieś tam miałam odłożone z tamtego roku, gdy nie chciało mi się wystawiać, więc te rzeczy muszę wszystkie porobić, zdjęcia i to wystawić. A moje Vinted to tak się nazywa i tu Was zapraszam, macie też w opisie nazwę i tam na bieżąco wystawiam sobie po trochu te rzeczy, więc możecie zobaczyć, ceny są dosyć takie zwykłe. A tu na przykład kilka ubrań, które się sprzedały i muszę je właśnie wysłać, czyli bluza, spodnie, taka piękna sukieneczka i tam jeszcze jedna rzecz, już pudełeczka czekają na wysłanie. I tutaj jeszcze są rzeczy, które częściowo będą miały robione zdjęcia, a tu są rzeczy już wystawione, także zapraszam Was jeszcze raz na Vinted, znajdziecie tam dużo po prostu fajnych rzeczy. Tu na przykład taka super letnia, wakacyjna sukienka. Tu taka troszkę jesienna spódnica, ale też fajna. No ogólnie fajne rzeczy i są w zajebistym stanie wszystkie, bo ja praktycznie ich nie nosiłam, także... A jak ja bym podsumowała te porządki? Otóż e, bardzo dobrze, jestem mega zadowolona, że udało mi się to wszystko ogarnąć i moja szafa jest już teraz taka uporządkowana, wszystko ma swoje miejsce i ogólnie, no oprócz teraz tego, co tutaj leży, ale tego się pozbędziemy. Porządek jest, mało rzeczy, są nowe rzeczy, które lubię. Teraz w zasadzie wszystko lubię i we wszystkim mam zamiar chodzić. Porządki się udały, sprzątanie się udało, odgracanie rzeczy się udało i wprowadzenie nowego stylu też się udało, także wszystko na plus. Dajcie znać, czy chcecie takie odgracanie też innych przestrzeni, bo wiadomo, mam jeszcze na przykład kuchnię, dużo kubeczków i takich innych rzeczy, których też z chęcią się e, pozbędę, w sensie i tak muszę się za nie zabrać, więc mogę to nagrywać, więc dajcie znać w komentarzach.